Ponad milion złotych. Tyle zapłacili czytelnicy za moją pierwszą drukowaną publikację. Ile z tego wpłynęło na moje konto? Pewien procent. Pogadamy dzisiaj o różnych modelach wydawniczych. Gdy wydajemy samodzielnie, gdy wydajemy z klasycznym wydawcą, z nieklasycznym wydawcą oraz gdy piszemy książkę na zamówienie wydawnictwa. Opowiem Ci o plusach i minusach każdego z tych modeli i oczywiście nie pominę przy tym kwestii finansowych. Na początek ustalmy jedną ważną kwestię. Nie ma jednego ustandaryzowanego modelu rozliczeń. Ba, kilku autorów może współpracować z jednym wydawcą i mieć zupełnie odmienne warunki finansowe. To wszystko zależy na przykład od pozycji, jaką ma na rynku dany twórca. I uwaga, nie jest tak, że debiutanci są tutaj skazani na porażkę, co pokazują przykłady książek influencerów, przedstawicieli bookmediów, a także autorek z Wattpada. To, co łączy te trzy przypadki, to zbudowana samodzielnie, jeszcze przed wydaniem książki, rozpoznawalność. A z marketingowego punktu widzenia jest to dla wydawcy ogromny plus. Ba, myślę, że wszyscy dobrze wiemy, że tutaj czasem popularność autora jest ważniejsza od jakości przedstawianej przez dane dzieło. Czy to dobrze?
No.
Pozostawiam to Twojej ocenie. Inne aspekty, które decydują o tym, jakie warunki w umowie będzie miał dany autor, to też na przykład umiejętności negocjacyjne. Ja jestem w tym beznadziejna, ale i tak stawałam do negocjacji. Także to, ile mamy publikacji na koncie, jaki potencjał widzi w niej wydawca i tak dalej, i tak dalej. To są skomplikowane i dość zindywidualizowane kwestie. I kiedy będę opowiadać Ci o swoich doświadczeniach, to proszę, bierz pod uwagę to, że nie wszystkie szczegóły mogę ujawnić. To jest specyfika tych umów, to jest specyfika zasad poufności i innych tego typu kwestii. Ale nie miej obaw, bo ujawnię parę naprawdę intrygujących szczegółów. Na przykład ten, że publikacja, której sprzedaż przekroczyła milion złotych brutto, przyniosła mi prawie dwieście tysięcy złotych minus podatek dochodowy. I to jest mój absolutny życiowy rekord. Swoją pierwszą publikację w formie e-booka wydałam w pełni samodzielnie. Sama wykonałam skład, a moimi jedynymi inwestycjami był program do składu, wówczas Affinity Publisher, oraz korekta. Uważam, że autor korektę powinien przeprowadzać obowiązkowo, najlepiej również jeszcze redakcję, ale korekta to jest top, top, top topów i absolutny must have. Ja w przeszłości pracowałam jako korektorka.
Słaba raczej. Ale nawet jakbym była super dobra, to wiem, że super dobrzy korektorzy korzystają z usług innych korektorów i zawsze będę o tym przypominać. Nie jesteśmy w stanie wyłapać wszystkich swoich błędów. Potrzebujemy do tego ludzi. Ponieważ moja inwestycja nie była tutaj tak duża, to naprawdę szybko byłam zadowolona ze swojego zarobku, dlatego że już po kilku sprzedanych publikacjach koszty wydania mi się zwróciły. I od tamtej pory ta publikacja właściwie zarabia sama na siebie, minęło już kilka lat. Ja go nie promuję, niewiele o nim mówię, a on i tak się sprzedaje i cały czas w tej niszy dobrze się odnajduje i przynosi mi regularny dochód. Druga moja publikacja ukazała się drukiem i chodzi tutaj o Dziennik Wieloletni, o którym już tutaj dzisiaj wspominałam. Dziennik Wieloletni został wydany przez firmę, dla której ja pracowałam. Pani swojego czasu miała ogromną społeczność i dość dobrą rozpoznawalność w temacie wydawania planerów, akcesoriów piśmienniczych, a także takich edukacyjno-rozwojowych publikacji, głównie dla kobiet. Mój pomysł na dziennik z pytaniami, na które odpowiadamy każdego dnia przez pięć lat, okazał się gigantycznym sukcesem. I ja kilka, kilka lat wcześniej opublikowałam pytania do jego wirtualnej wersji na swoim blogu i przez lata były one totalnym hitem mojego bloga, Pinteresta, zebrały ogrom, ogrom fanów, dlatego też ta publikacja z połączenia tego, że już wcześniej dziennik był znany i tego, jak dużą rozpoznawalność miała marka, no właśnie okazał się ogromnym sukcesem. Jednakże katastrofa, jakiej doświadczyła ta firma, sprawiła, że prawa autorskie do dziennika wróciły do mnie, a pod znakiem zapytania w tamtym momencie stanęło wydanie mojej książki. Tak, Pisz, publikuj, działaj, jak tworzyć skuteczne treści w internecie. To była książka, którą pisałam z myślą o mojej poprzedniej firmie. No ale że nadeszła katastrofa, no to musiałam podjąć bardzo trudną decyzję, co robię z tą publikacją dalej, bo ja już miałam książkę gotową. Czy wydaję ją samodzielnie, wiedząc, że trochę włożę w to pracy, ale zarobię na tym bardzo dużo? Czy zostanę z tym wydawcą dotychczasowym, z którym nie bardzo chciałam mieć coś do czynienia, czy znajduję nowego wydawcę? No i ekipa M T Biznes znalazła mnie sama, z czego bardzo się cieszę, ale też miałam wtedy dylemat, czy na pewno przyjąć propozycję współpracy z klasycznym wydawcą. Decyzja nie była taka trudna, bo uznałam, i dzisiaj opowiem Ci o tych plusach, dlaczego było warto i rzeczywiście było warto. Dwie kolejne moje publikacje to już były e-booki, znów wydawane samodzielnie, znów z bardzo dobrym zarobkiem, ale bez szerokiej dystrybucji. A ostatni punkt to książki dla dzieci, które tworzę teraz. Dwie z nich będą miały premierę jeszcze w tym roku, kolejna w przyszłym, a w planach mamy jeszcze inne i wydawać je będzie wydawnictwo Magiczne, czyli imprint wydawnictwa Muza. I to też jest nieco inny model wydawniczy, dlatego że tutaj wydawnictwo zgłosiło się do mnie ze swoimi pomysłami na książki i ja tworzę teksty na zamówienie. Natomiast nie było mi trudno przyzwyczaić się do tego typu zlecenia, bo traktuję je jak zlecenie twórcze. Zanim przejdziemy do omówienia każdego z przedstawionych przeze mnie modeli wydawniczych, odpowiedz sobie na pytanie, który model wydawniczy wydaje Ci się najbardziej atrakcyjny? Który byłby spełnieniem Twoich marzeń? O którym myślisz? Możesz podrzucić odpowiedź w komentarzu, bo bardzo jestem tego ciekawa. Dobra, było trochę opowieści, teraz pora na konkrety. Jakie dostrzegam plusy i minusy w każdym z omawianych modeli wydawniczych? Wydanie samodzielne. Plusy. Pełna niezależność i kontrola nad całym procesem wydawniczym. Czyli jeżeli masz jakieś wymagania dotyczące składu, okładki, treści, czegokolwiek, ty decydujesz. Pełna wolność i swoboda. Drugi plus to procentowo najwyższy zarobek, dlatego że z nikim nie dzielisz się tym, co zgarniesz. Oczywiście poza państwem, no bo płacimy podatki. Trzeci plus. Satysfakcja z działania. Naprawdę jest coś satysfakcjonującego, dobrego, ekscytującego w tym, że robisz coś samodzielnie, że tworzysz coś od zera i że finalnie będziesz na tym zarabiać. Czwarty plus to potencjał dla rozwoju własnego wydawnictwa. Bo jeżeli masz swoją firmę i wydajesz swoje książki, to formalnie zakładasz wydawnictwo. Nie ma to żadnej formy takiej bardzo publicznej, że musisz ogłosić, tak, jestem wydawcą z takimi i takimi danymi firmowymi i tak dalej, i tak dalej. No ale formalnie wydawcą jesteś. I na przykład do mnie zgłasza się sporo osób, które chciałyby wydawać książki, swoje e-booki u mnie. Nie zgodziłam się jeszcze na to, nie jest to model, który chciałabym brać sobie na barki, bo wtedy ja staję się wydawcą, czyli ja podejmuję pełną odpowiedzialność za wszystko, co się będzie działo wobec książki, a nie mam na to siły, czasu i energii. Ale jeżeli ktoś ma takie aspiracje, to własne wydawnictwo, kiedy na początku wydajesz własne książki, jest jakimś początkiem tej nowej drogi. No ale oczywiście są tutaj też minusy. I pierwszym z nich jest to, że to ty ponosisz wszystkie koszty. One nie muszą być wysokie, tak jak mówiłam. U mnie to była tylko korekta i program do składu. Pierwsze koszty nie muszą być bardzo duże, da się to zrobić niskim nakładem budżetowym, ale nie niskim nakładem sił, umówmy się. Jeżeli nie inwestujemy w sprzęt i w edukację, czyli na przykład nie uczysz się samodzielnie składu, no to zlecasz go komuś. Wtedy ponosisz inwestycje w ludzi. Trzeci aspekt jest taki, że masz mniejsze pole dystrybucji. Najczęściej sprzedajemy e-booki po prostu w swoich sklepach albo korzystamy z usług pośredników, ponieważ są takie firmy, które biorą to na siebie, czyli oni będą na przykład na swoich stronach przyjmować płatności, no ale oczywiście biorą wtedy od tego Zatem Twój zarobek jest trochę niższy. Ale, ale w książce Promocja, tak poproszę, Kasia Bieńkowska opowiada o tym, jak szerzej dystrybuować własne e-booki, między innymi o księgarnie internetowe lub książki papierowe o księgarnie klasyczne. Jeżeli piszesz, to bardzo polecam Ci tę książkę, ponieważ jest tu mnóstwo, mnóstwo praktycznych porad, ciekawostek i takich, takiego spojrzenia na aspekty, o których raczej nie myślimy, bo jeszcze się na tym nie znamy. Przy okazji, ja w marcu przeprowadziłam rozmowę z Kasią, gdzie rozmawiałyśmy o samodzielnym wydawaniu książek, między innymi z użyciem Amazona K D P oraz innych usług pomagających samowydawcom. Link do nagrania umieszczę w opisie. Jeżeli wydajemy książkę w papierze, no to minusem będzie także to, że musimy ją gdzieś trzymać. I albo skorzystamy z usługi magazynowania, gdzie ktoś za nas przejmuje wysyłkę, kolejne koszty, albo robimy to samodzielnie i mamy przestrzeń zagraconą własnymi książkami. Ale myślę, że to jest do przeżycia. Tyle jeżeli chodzi o ogólne plusy i minusy samodzielnego wydania książki. Drugi model, którym omówię, to wydanie z klasycznym wydawcą. I żeby wytłumaczyć, o co chodzi mi z klasycznym wydawcą, bo przejdę też do tego nieklasycznego. Nieklasycznym wydawcą była dla mnie firma, dla której pracowałam i która ma swoje wydawnictwo, ale nie ma szerokiej dystrybucji. Jest w Polsce kilka takich firm i to wygląda w ten sposób, że oni mają głównie własną dystrybucję, dzięki temu mogą zaproponować autorom dużo wyższą prowizję, ale do tego jeszcze przejdziemy. Na początek wydawca klasyczny, czyli pierwsze, lepsze wydawnictwo znane, lubiane, cenione, widziane w sieciówkach, jakie przychodzi Ci do głowy. Ogromnym plusem jest szeroka dystrybucja i to, że Twoja książka pojawia się w sieciówkowych księgarniach online i stacjonarnie. Druga rzecz. Wszelkie ryzyka, wszelkie koszty wydawnictwo bierze na siebie. Pamiętam nawet, jak miałam spotkania autorskie, to wydawca zwracał mi koszty dojazdy, koszty noclegu. To samo tyczy się na przykład pojawiania się na targach książki i wszelkich innych imprezach związanych właśnie z wydawcą. Oszczędność czasu to jest trzeci punkt, ponieważ to wydawca współpracuje z redaktorem, korektorem, grafikiem, składaczem, łamaczem i każdym, kto będzie pracował wokół tej książki. Dodatkowo ma też na pewno swój dział marketingu, zatem od razu zyskujesz ogromne wsparcie i ogromną rzeszę ludzi, którzy będą pracować nad Twoją książką. Prestiż to jest kolejny aspekt, o którym czasem trochę głupio mówić, bo ojej, prestiż, no myślałby kto. Ale rzeczywiście wydanie z prawdziwym wydawcą to jest często jedno z marzeń wielu twórców i możliwość właśnie pojawienia się na przykład w branżowej prasie, w telewizji, w radiu. Ja akurat wszelkie takie propozycje zawdzięczam właśnie tylko temu, że współpracowałam z dużą marką, bo M T Biznes w dziedzinie książek biznesowych Jest wydawnictwem z wieloletnim doświadczeniem, uznanym, bardzo cenionym, dlatego też było dla mnie pewną nobilitacją to, że zaczęłam z nimi współpracę. I nie wstydzę się tego, nie wstydzę się tego, że uważam to za nobilitację, pewien prestiż i jestem po prostu z tego dumna. A przy okazji wspomniane przeze mnie spełnianie marzeń to także jest jeden z plusów wydawania, no właśnie, z wydawcą. Ale oczywiście są też minusy. Przede wszystkim sporo niższy zarobek. I z tym trzeba się pogodzić. Polska Izba Książki niedawno opublikowała grafikę, w której pokazywała, jak się rozkłada procentowo to, kto ile zarabia na danej książce. I ludzie nagle uświadomili sobie, że
Ojej, autor zarabia tak mało, dystrybutorzy zabierają najwięcej.
ten, kto nie siedzi w tym rynku, ten, kto nie zna też patologii rynkowych, mógł sobie nie zdawać sprawy z tego, jak to wygląda. Kiedy decydujesz się na taką współpracę, no to musisz się liczyć z tym, że kokosów na tym nie zbijesz, chyba że książka okaże się super hitem i pójdzie w milionach egzemplarzy, co oczywiście nie jest niemożliwe, ale jest bardzo, bardzo trudne. Drugi minus to wypłaty dwa razy do roku. Z tego, co się orientuję z rozmów też z innymi autorami, jest to wydawniczym standardem dyktowanym między innymi, no właśnie, przez dystrybutorów. Czy działa to tak we wszystkich, absolutnie wszystkich polskich wydawnictwach? Nie wiem.
Ale się domyślam.
Nie jest to naj, najmilszy układ, kiedy dostajesz pieniądze dwa razy do roku za swoją pracę. To ma też jakieś mniejsze i większe plusy i minusy. Natomiast no, ogólnie to ten model rozliczenia uważam za wadę wydawania z klasycznym wydawcą. Kolejny aspekt to brak pełnej niezależności. Na przykład w temacie wyboru imion bohaterów, okładki, tytułu. Często wydawcy w to ingerują. No i wtedy albo się z tym godzisz, albo nie, może to powodować różne niesnaski. Ja na szczęście miałam to szczęście. Naprawdę tak skleciłaś to zdanie. Ja miałam to szczęście, że wydawnictwo M T Biznes dało mi bardzo dużo wolności i na przykład dyskutowało ze mną nad okładką, kiedy ja przedstawiłam, jakbym ją widziała. Dostałam też do domu egzemplarz innej książki, która miała podobną formę do mojej, ponieważ Pisz, Publikuj, Działaj to jest książka z ćwiczeniami, która musi rozkładać się na płasko i po której piszemy, więc też papier musi być odpowiedni. I do dzisiaj w niemal chyba wszystkich recenzjach, opiniach, jakie znajduję w sieci, pojawiają się głosy na temat wydania, że jest... Przepraszam, przepraszam, uniosłam się. Że jest topowe, piękne, wyjątkowe, naprawdę świetne. I ja się z tym zgadzam. I cieszę się, że tutaj wydawnictwo mocno poszło za tym, czego ja oczekiwałam i miało dla mnie super propozycję, no właśnie w oparciu o to, jak miało to wyglądać w założeniu. Plus oczywiście miałam i mam tam duże wsparcie wszystkich osób pracujących w przeróżnych działach wydawnictwa, także mojej redaktorki. Kurczę, i to jest super.
To jest cudowne mieć takie wsparcie, mieć takich ludzi, przeżyć w ogóle cały ten proces wydania z klasycznym wydawcą. I jeżeli tylko masz taką możliwość, to chociaż raz w życiu polecam tego spróbować. Ale jest jeszcze jeden minus, którego nie mogę pominąć, <laughs> mimo że jest mi trudno o tym mówić. Po pierwsze, przede wszystkim są w Polsce nierzetelni wydawcy. Wydawcy, którzy nie płacą autorom, nie płacą grafikom, nie płacą tłumaczom i niestety szarpanie się z nimi, nawet kiedy robisz to w gronie również innych oszukanych, bo nie, nie bójmy się tego nazywać inaczej, oszukanych osób, to odzyskanie swoich pieniędzy jest bardzo, bardzo trudne. I ja wiem, że często mamy do tego podejście idealistyczne. Marzę o wydaniu książki, o zobaczeniu jej w Empiku, wszystko inne mnie już nie obchodzi, ale jednak przydałoby się, żeby te pieniądze, które mi się należą, do mnie spłynęły. I ja niestety miałam okazję z takim wydawcą współpracować. To znaczy miałam okazję dla niego pracować, zanim zaczął wydawać polskie książki, czyli zanim zaczęły się te wszystkie afery z niepłaceniem polskim autorkom. I jest mi strasznie ciężko na sercu wiedzieć, że może się tak dziać, że ludzie mogą latami nie dostawać swoich wynagrodzeń. Jest to przykre, jest to żenujące i jest to niestety też ostrzeżenie, ponieważ ten rynek no nie jest taki krystaliczny. To nie jest tak, że wydajesz książkę i to wielkie spełnione marzenie niesie cię aż po, nie wiem, koniec tęczy. No bywa tutaj naprawdę kurwa. Tyle jeżeli chodzi o klasycznego wydawcę, a teraz przejdźmy do tego nieklasycznego. Podobnie jak w poprzednim modelu, do plusów należy to wszystko, co robi wydawca, czyli bierze na siebie koszty, bierze na siebie ryzyko, to on ogarnia ludzi i u ciebie jest już mniej do roboty. Z kolei minusem jest no, częściowy brak niezależności. Plusem natomiast ogromnym są bardzo duże zarobki. Wydawcy tego typu oferują najwyższe prowizje na rynku. A ponieważ przyzwyczajają nas też do tego, że mają dużo droższe książki, no to finalnie autor otrzymuje naprawdę naprawdę solidne wynagrodzenie. No i dodatkowo w tym modelu nie rozliczamy się raz na pół roku, ale co miesiąc. I to także jest ogromnym plusem. Minus? W przeciwieństwie do klasycznego wydawcy, ci nieklasyczni raczej nie mają szerokiej dystrybucji. To się zaczęło zmieniać na przestrzeni lat. Część z nich zaczęła wychodzić z niektórymi swoimi publikacjami, no na przykład właśnie do takich sieciówek jak Empik. Natomiast to nie jest standardem. Najczęściej mają własną dystrybucję, polegają na własnej popularności, na własnych kontaktach, na zbudowanej rozpoznawalności. I to może być no jednak minus, ponieważ nie docieramy wtedy tak szeroko i jeżeli marzymy o tym, żeby zobaczyć swoją książkę na półce księgarni, no to nie zawsze będzie to możliwe. No i kwestia niezależności, o której już wspomniałam, ona także jak w przypadku klasycznego wydawnictwa, no tutaj jest troszeczkę troszeczkę mniejsza. A teraz przejdźmy do modelu ostatniego, który chciałabym dzisiaj omówić. Mam nadzieję, że pamiętasz, o co chodzi. Opisanie książki na zamówienie. Bo tutaj możemy mieć sytuację taką, że będzie klasycznie, tak jak z klasycznym właśnie wydawcą, ale niekoniecznie. Zacznę jednak od plusów, które <laughs> będą inne od tych, o których już wspominałam. Na przykład to, że tutaj nie wysyłasz propozycji wydawniczej, to ty ją dostajesz. I jeżeli jesteś osobą, która lubi pisać na zamówienie i nie masz problemu z tym, że ktoś ci narzuca pewną wizję, narzuca temat, narzuca pewien szkic, to jest to świetne rozwiązanie. Dla osób szczególnie, które mają problem z nadmiarem pomysłów, taki konkret może być czymś świetnym. Druga rzecz to już takie pluso, minusy i myślę, że to zależy od punktu widzenia. Weźmy na tapet sposób rozliczenia. Tak jak wspominałam, on może wyglądać tak jak w przypadku klasycznego wydawcy, no bo tutaj zazwyczaj mamy do czynienia właśnie z klasycznym wydawcą. Po drugie, możemy otrzymać płatność jednorazową, czyli wydawca zamawia u nas tekst, my rozliczamy się za niego ten jeden raz, a potem nie otrzymujemy już autorskiego rozliczenia od każdego sprzedanego egzemplarza. Plus jest tutaj taki, że masz jednorazowy zastrzyk gotówki i go masz. Minus jest taki, że jeżeli książka okaże się gigantycznym sukcesem, to ty ze sprzedaży nie dostaniesz nic. Ale to nie jest taka wcale najgorsza sytuacja, bo po pierwsze, twoja książka okazuje się hitem, więc twoja pozycja na rynku staje się coraz lepsza, twoje nazwisko jest bardziej rozpoznawalne, twoja pozycja negocjacyjna z tym czy innym wydawcą jest coraz lepsza. I kolejne publikacje po wykonaniu jednej, dwóch takich na zamówienie mogą się okazać dla ciebie dużo bardziej dochodowe. Inna opcja to wprowadzenie do umowy zapisu, że na przykład po tysiącu sprzedanych egzemplarzy autor zostaje włączony do modelu rozliczenia i po tysięcznym egzemplarzu zaczyna zarabiać od każdego kolejnego sprzedanego. Różne są tutaj opcje, to jest kwestia tego, na co ty się zgodzisz, co zaproponujesz wydawcy, co wydawca zaproponuje tobie. Takich wewnętrznych plusów i minusów ta sytuacja ma też sporo i warto każdy z nich rozważyć, ale jest to także bardzo ciekawy model wydawniczy. Przerobiłam każdy z tych modeli i nie umiem wskazać lepszego lub gorszego. To wszystko zależy od naszych oczekiwań. Na pewno ciężko by mi było samodzielnie wydawać publikację papierową, którą wysyłałabym z domu. Jeżeli na przykład dziennik wieloletni wróci na rynek, będzie wracał w rzucie jednorazowym lub dwa razy do roku, gdzie wysyłkę na siebie weźmie zewnętrzna firma, ponieważ ja nie jestem w stanie tego ogarnąć. Dużo osób korzysta teraz z modelu druku na żądanie. Oferuje go Amazon K D P, oferuje go także teraz Empik i wygląda to w ten sposób, że ktoś zamawia książkę bezpośrednio z tej strony, a do nas wpływa procent ze sprzedaży. Sama nie wypróbowywałam jeszcze tego modelu, chodzi mi on po głowie przy pewnym projekcie, jaki, no właśnie, mam w głowie, ale na przykład Kasia Bieńkowska proponuje także taki system, że rzeczywiście drukujesz w Amazonie, ale traktujesz go bardziej jako drukarnię, a nie jak dystrybutora, czyli drukujesz i zamawiasz egzemplarze do siebie, sprzedajesz w swoim sklepie, samodzielnie ogarniasz wysyłkę, co także jest jednym z możliwych rozwiązań. Jak widzisz, jest tutaj sporo, sporo opcji. Nie omawiam tutaj jednak vanity publishingu, czyli wydawcy lubią to nazywać w różny sposób, ale chodzi o partycypowanie w kosztach, czyli wydają tak naprawdę wszystko jak leci. Z reguły nie inwestują w marketing, często też nie inwestują w dobrą korektę i redakcję. Po prostu wiedzą, że autor jest gotowy zapłacić za to, że jego książka ukaże się drukiem i wykorzystują to jako swój model biznesowy, który no, spotyka się raczej z dużą krytyką. Są autorzy, którzy zaczynali od vanity i później stawali się popularnymi autorami współpracującymi z dużymi wydawnictwami. Także są tutaj też przypadki pozytywne. Natomiast dla mnie nie jest to model, do którego byłabym przekonana, w którym chciałabym próbować, ale wiem też, że ja już jestem w innej sytuacji, to znaczy mam na swoim koncie publikację, więc w rozmowach z wydawcami stoję też na trochę innej pozycji niż całkowicie debiutujący autor, który na przykład wysłał swoją propozycję wydawniczą do czterdziestu wydawnictw i żadne z nich nie odpowiedziało, albo odpowiedziały, że no, nie są zainteresowane. I rozumiem, że w takiej sytuacji ten model vanity wydaje się czymś atrakcyjnym, no i samemu sobie trzeba tutaj odpowiedzieć, czy na pewno jest to coś, w co chcę iść, a może jednak lepiej wydać samodzielnie albo skorzystać, no właśnie, z takich usług, jakie oferuje Amazon. Dużo kwestii do rozkminienia. Nie wybierzemy, myślę, tego, który jest jedynym słusznym i najlepszym. Idealny taki układ to byłby szeroka dystrybucja, ale zarobki jak u nieklasycznego wydawcy. No umówmy się, nie takiego jak u siebie, no bo nie możesz mieć dziewięćdziesiąt dziewięć procent zarobku, kiedy masz tam jeszcze wydawcę, masz tam jeszcze drukarnię, masz tam jeszcze grafika i wszystkich, wszystkich, wszystkich. Natomiast taki model właśnie szeroka dystrybucja plus bardzo dobre zarobki,
To by było ideolo.
ale niestety nie jest to takie łatwe. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, gdzie i jak wydać swoją książkę, to jestem przekonana, że ten odcinek Ci w tym pomógł, ale zachęcam Cię jeszcze do wysłuchania odcinka podcastu, w którym mówiłam o samodzielnym wydaniu e-booka. To jest nagranie bez wideo, jest dostępne tutaj na YouTubie, na tyle merytoryczne, na tyle ciekawe i wartościowe dla osób, które chciałyby samodzielnie wydać e-booka, że zachęcam Cię do jego obejrzenia, nawet jeżeli mnie tam nie ma. Po prostu jest tylko mój głos. Naprawdę, naprawdę warto. Posłuchaj też rozmowy z Kasią. Link znajdziesz w opisie. No i koniecznie podziel się wrażeniami z tego odcinka. Daj znać, jaki model wydawniczy Cię interesuje, o jakim myślisz, do jakiego dążysz. Jest to dla mnie super, super ciekawe. Czekam na Ciebie w komentarzach. Ciao, ciao.